Hejka, witamy Was w dziesiątym vlogmasie Y, i otwieramy teraz kalendarze adwentowe.
Jak one wyglądają?
Kolczyczki.
Pokaż mama. Jak one wyglądają?
Takie coś, taki kształt.
Kolczyki.
Nie.
Nie? Kolejna zawieszka?
Tak, do łańcuszka.
Żebym sobie zmieniała.
Z choineczką, tak.
Ładna, bardzo dziękuję.
Proszę bardzo.
I teraz twoja, to jest coś takiego, co miałaś w, zawsze w tamtym roku.
Bez tego się kalendarz nie obędzie.
Czy to jest świeczka?
Tak.
O, tak, a właśnie zapaliłam moją taką nową, starą. Wow.
Od dołu jest to nawet nie
Mmm, a, dobra. Ale, ale pięknie pachnie.
Pachnie? Pochlasz?
Cynamonowo.
Fajnie, taki zapach taki jak kojarzę z dzieciństwa, tak trochę.
Świąteczny.
Mm.
Pokaż.
Fajnie, fajnie pachnie.
No, cynamon.
Cynamon?
Taki trochę.
A dzisiaj w kalendarzu książkowym adwentowym jest ta oto piękna perełka. Jest to książka po pierwsze bardzo dobra, po drugie jest o niej e, filmik na YouTubie. To znaczy ja ją czytałam chyba na maratonie czytelniczym e, i po prostu jest to komedia i kryminał w jednym. Tak więc połączenie wybuchowe w ogóle super. Po pierwsze jest mega poczucie humoru, takie taki ala czarny humor, wiecie o co chodzi, taki sarkastyczny totalnie, taki, no nieźle. A po drugie kryminał, bardzo interesująca fabuła jest, to znaczy naprawdę byłam ciekawa, co się dalej wydarzy i miałam kilka razy takie no way, <laughs> naprawdę. Byłam zaskoczona kilkukrotnie. Mm, kilkukrotnie wybuchnęłam śmiechem podczas czytania tej książki. Jest naprawdę bardzo dobra. Kryminał, ale jednak z takim, wiecie, takim typowo poczuciem humoru e, bardzo zacnym. Otóż książka generalnie tak w skrócie opowiada o dwóch siostrach. Jedna starsza, taka mądra doktorka, ułożone życie, druga młodsza, szalona, przypadkiem zabija swoich chłopaków. E, No i ta starsza próbuje pomóc ukryć zwłoki tej młodszej i generalnie to jest mm, kupa śmiechu, ale też naprawdę bardzo interesująca fabuła i em, zaskakująca książka wbrew pozorom. Naprawdę bardzo dobra komedia i kryminał w jednym, czego chcieć więcej. A teraz otworzymy kalendarze z czekoladkami. Zgadza się? Najpierw jeszcze tylko zakreślimy kółeczkiem dziesiąteczkę. Super. Moja dziesiąteczka jest tutaj.
Ciekawe, coś będziesz miała.
Cyk. Ciekawe, cóż tam jest. Zaraz zobaczymy.
Ja myślę, że skarpetę świąteczną.
Hmm, to jest...
O, jarzębina.
yy, To się chyba nie nazywa żeby tylko yy, ostrokrzew? Tak? Tak się mówi?
Moja dziesiąteczka jest... Ja myślę, że będę miała... Chwilę, zobaczę, jakie są w ogóle.
Ale to już wiesz.
Aha, no. Aha! Mówiłam, że kinderek.
A co?
Y, Kinder Bueno.
O! Tak więc tak, trzymajcie się cieplutko. Całuski dla Was. Te quiero.
Dwa, jeden.
How can I feel the joy of being with you? How can I chase the pain away for good? Bliss is calling me, all is not you. I bring some mistletoe with me. Christmas is waiting for you. It'll never start without you, never start without you. Christmas is all about you. I see everywhere around the fairies of December. You. I see everywhere around the fairies of December. You. Can you feel the joy when Santa Claus has come to town? Santa Claus has come to town.
A, pstryk, zapomniałam.
Trzy, dwa, jeden.
Okej, wyszło, bardzo ładnie wyszło.